Zdejmijcie ją z tego dachu, zanim sam ją zrzucę. Tak powiedział dowódca batalionu kadetów Marcus Brennan o kobiecie, którą uznał za kolejną kontyngentową różnorodnościową w kursie oceny Rangerów w Fort Benning. 3 godziny później wisiała już na krawędzi dachu budynku Malvesti Hall. Krew spływała spod paznokci, a nad nią stało trzech kadetów. Ich buty kilka centymetrów od jej palców. Chcieli, żeby umarła. Chcieli, żeby zniknęła. Nie wiedzieli, że tatuaż ukryty pod rękawem, 8 kresek i smok owinięty wokół trójzębu, oznaczał coś, co wkrótce rozpieprzy im cały świat na kawałki. Kobieta, którą próbowali zamordować, już raz umarła w Falludży. To, co stało się potem, sprawi, że będą żałować, że kiedykolwiek jej dotknęli. Poranna mgła nad brygadą szkolenia Rangerów w Fort Benning była tak gęsta, że w powietrzu czuć było smak metalu. Typowa wilgoć Georgii mieszała się z czerwoną gliną, która do południa pokrywała wszystko kurzem. Porucznik Raina Thorne stała nieruchomo na placu apelowym. Jej zwarta 168 centymetrowa sylwetka nie rzucała cienia w rozproszonym świetle świtu. W wieku 34 lat poruszała się z taką oszczędnością ruchów, że inni żołnierze czuli się przy niej nieswojo. Każdy gest był celowy, nic nie marnowane. Twarz opowiadała dwie różne historie. Lewa strona pozostała nietknięta. Ostre kości policzkowe i ciemne oczy, które przetwarzały informacje jak komputer celowniczy. Prawa strona nosiła cienką, białą bliznę, biegnącą od skroni aż do ściągniętych w regulaminowy kok czarnych włosów. Nigdy nie próbowała jej ukrywać. Kiedy ludzie się gapili, pozwalała im. Pułkownik James Whitaker, dowódca brygady szkolenia Rangerów, obserwował ją z okna swojego gabinetu. Czytał jej akta, te części, które nie były zaczernione. Służba w Naval Special Warfare, jednostka utajniona, 4 zmiany bojowe, operacje w Iraku, Afganistanie i 2 krajach, które oficjalnie nie istnieją. Tego typu kariera zawsze przychodziła w pakiecie z duchami. Nieświadomie dotknęła prawego przedramienia. Palce przesunęły się po czymś ukrytym pod rękawem munduru OSP. Gest trwał pół sekundy, ale Whitaker go zauważył. Każdy, kto był tam, miał swoje tiki. Jej dotyczył tego, co nosiła pod rękawem. Pierwsi kursanci zaczęli schodzić się na poranny apel. Ich głosy niosły się po placu. Pewni siebie, zarozumiali. Nie mieli pojęcia, kogo im przysłano do oceny ich ukochanego programu. Whitaker próbował ostrzec kadrę, próbował wyjaśnić, jakiego rodzaju operatora przysłała im marynarka w ramach programu wymiany Joint Service, ale niektóre lekcje trzeba było przerobić na własnej skórze.
Rozkazy Thorne były proste. Ocenić skuteczność programu w przygotowaniu gotowych do walki liderów w ramach wymiany z Naval Special Warfare przy Maneuver Center of Excellence. Obserwować, oceniać, raportować. W rozkazach nie było ani słowa o tym, że musi ujawniać swoją przeszłość, ani że musi prostować ich domysły. Pierwszy raz Raina Thorne zrozumiała śmierć, gdy miała 7 lat i patrzyła, jak ojciec wraca z trzeciego wyjazdu do Iraku, bez lewej nogi poniżej kolana. Chief Petty Officer Miguel Thorne nie płakał, nie narzekał. Po prostu się dostosował i uczył córkę, że ludzkie ciało to tylko narzędzie. Liczy się umysł, który nim steruje. Co rano o 4:30 budził ją na PT. Proteza stukała o podłogę. Prowadził ją przez ćwiczenia przeznaczone dla operatorów dwa razy starszych od niej. Kiedy upadała, to czekał. Kiedy płakała, niam liczył. W wieku 10 lat potrafiła utrzymać deskę 12 minut i rozłożyć M4 z zawiązanymi oczami, bo, jak mówił ojciec, ciemność nie przejmuje się twoimi uczuciami. Ale moment, który wykuł jej duszę, zdarzył się w Falludży w 2018 roku. Operacja Crimson Shield, wciąż utajniona, wciąż zaprzeczana przez trzy rządy. Jej pluton SEALów wszedł po zagrożonego agenta wywiadowczego z kompleksu bronionego przez 40 bojowników. Misja posypała się w trzeciej minucie. Wybuch rozwalił połowę budynku i przysypał jej swim buddy'ego, Petty Officer First Class Davida Brooksa, płonącymi gruzami. Protokół mówił: zostaw go. Płomienie się rozprzestrzeniały, wzmocnienia wroga 90 sekund. Każda analiza taktyczna mówiła, że już nie żyje. Thorne i tak weszła. Żar topił jej wyposażenie do skóry. Wdychanie powietrza było jak połykanie szkła. Znalazła Brooksa nieprzytomnego, ledwo oddychającego. Wyciągnęła go przez ogień, który zostawił blizny na smoku tatuażu na prawym przedramieniu, znaku jej zespołu. 8 kresek pod spodem, po jednej za każdego operatora, którego uratowała w 4 zmianach. Brooks przeżył jeszcze 70 godzin, wystarczająco długo, by dotrzeć do szpitala polowego. Wystarczająco długo, by ścisnąć jej dłoń i wyszeptać, że jego córka ma na imię Emma, że ma 4 lata, że obiecał nauczyć ją pływać. Zmarł, trzymając jej zdjęcie, a Thorne złożyła nad jego ciałem przysięgę, że nigdy więcej żaden operator nie zginie tylko dlatego, że ktoś uznał, że nie warto go ratować. Marynarka dała jej srebrną gwiazdę, o której nie wolno jej mówić, oraz obrażenia kończące karierę operacyjną, uszkodzenie nerwów w prawej ręce, strzelanie na daleki dystans stało się niemożliwe. Oparzenia, które wciąż bolały, gdy padał deszcz. Zaproponowano jej rentę inwalidzką.
Odmówiła. Jeśli nie mogła już działać, będzie uczyć. Jeśli nie mogła walczyć, przygotuje innych, by przetrwali to, co ona widziała. Tak trafiła do Fort Benning, oceniać, czy najnowsze pokolenie rangerów ma to, co trzeba. Oni widzieli drobną kobietę z oznaczeniem marynarki i uznali, że jest tu, by odhaczyć rubrykę różnorodność. Nie mieli pojęcia, że pełzała przez piekło i wynosiła innych na plecach. Duch Davida Brooksa podążał za nią wszędzie. W cichych chwilach wciąż słyszała jego głos, wciąż czuła ciężar jego ciała na swoich ramionach. Niektóre noce przeciągała palcami po kreskach i przypominała sobie każdą twarz, każde imię, każdą dotrzymaną obietnicę. Brooks był numerem 8. Numeru 9 nie będzie. Nie dlatego, że zawiodła, ale dlatego, że jej wojna się skończyła. Teraz toczyła inną walkę, żeby kolejne pokolenie zrozumiało, że odwaga nie ma rozmiaru, płci ani koloru munduru. Chodzi o to, za kogo jesteś gotów umrzeć i kogo zabijesz, by ich ochronić. Marcus Brennan był starszym instruktorem rangerów od 3 miesięcy i w tym czasie zbudował sobie reputację człowieka wiernego tradycji, tej przekazywanej z pokolenia na pokolenie przez męskich wojowników, którzy tab zdobywali krwią i potem. Przy wzroście 190 cm i wadze 100 kg na kilo poruszał się po Fort Benning tak, jakby był jego właścicielem. Kiedy zobaczył nazwisko Thorne na liście oceniających, roześmiał się. Rozpowiedział innym instruktorom, że marynarka przysyła im puchar za udział, pewnie jakąś biurwową, która całą karierę spędziła na papierkach i seminariach o różnorodności. Jego opinia rozlała się po batalionie niczym pożar. Zanim Thorne przyjechała, 200 kursantów już wiedziało, kim ona jest. Pierwsza konfrontacja miała miejsce na treningu walki wręcz. Brennan zadbał, by to on prowadził pokaz, gdy Thorne przyszła obserwować. Dobrał sobie najmniejszych kursantów, tych, którymi mógł rzucać jak szmacianymi lalkami. Mamo, może pani coś doradzi w kwestii techniki walki wręcz? Rzucił zjadliwie. Na pewno marynarka ma jakieś ciekawe spojrzenie na walkę. Tłum kursantów zachichotał. Kursant Tyler Morrison, najwierniejszy akolita Brennana, parsknął śmiechem głośno. Morrison pochodził z 3 pokoleń rangerów. Nosił rodowe dziedzictwo jak zbroję przed każdą sugestią, że standardy złagodniały. Thorne weszła na matę powoli, zdecydowanie. Zdjęła czapkę, podała ją zdezorientowanemu kursantowi. Uśmiech Brennana się poszerzył. Ważył pewnie ze 40 kilo więcej. Pokaż mi swój najlepszy rzut, powiedziała po prostu. Brennan spojrzał na kolegów, wzruszył ramionami, jakby to było poniżej jego godności, po czym ruszył z tą przewidywalną agresją człowieka, który walczył tylko z tymi, którzy bali się go uderzyć naprawdę.
Thorne pozwoliła mu podejść. Pozwoliła mu się zaangażować. Potem poruszyła się, nie siłą, lecz oszczędnie, wykorzystując jego impet przeciwko niemu. Brennan uderzył o matę tak mocno, że wybiło mu powietrze z płuc. Zanim zdążył się otrząsnąć, już miała go w kontrolowanym duszeniu, przytrzymała 2 sekundy, akurat tyle, by myśl, że kobieta ma daj i to jeszcze z marynarki. Rzuciła go na matę tak łatwo, żarła go jak kwas. W tamtą noc Thorne siedziała sama w tymczasowych kwaterach, prawe przedramię odsłonięte, palce przesuwały się po wypukłych bliznach smoka. 8 kresek pod spodem, po jednej za każdą dotrzymaną obietnicę. Dziewiątej nie będzie. Wyjęła z portfela wytarte zdjęcie. David Brooks z córką Emmą na barana, oboje śmieją się do kogoś poza kadrem. Emma ma teraz 11 lat. Thorne co miesiąc wysyła anonimowe przelewy na jej fundusz studiów. To za mało. Nigdy nie będzie dość. Uszkodzenie nerwów w ręce znów zapulsowało. Prąd od barku do opuszków. Lekarze mówili, że będzie gorzej, że ma szczęście, że jeszcze 60% sprawności. Szczęście! Niosła Brooksa 400 metrów przez ogień i odłamki. Czuła, jak skóra stapia się jej z ekwipunkiem. Wdychała dym, który zamienił płuca w blizny i nazywali to szczęściem. Telefon zawibrował. SMS od Chiefa Thorna. Wciąż stoisz, kałamarnico? Uśmiechnęła się mimo wszystko. Ojciec nigdy nie pytał, czy wszystko w porządku. Nigdy nie sugerował, żeby rzuciła. Pytał tylko, czy wciąż stoi, bo stać to wszystko, co się liczy. Można krwawić stojąc, płakać stojąc, umierać stojąc. Wciąż stoję, odpisała. Wstała, podeszła do małego lusterka nad umywalką. Kobieta, która na nią patrzyła, miała zapadnięte oczy i ostre krawędzie tam, gdzie kiedyś były miękkie krągłości. Sile wyrzeźbili wszystko zbędne, zostawiając tylko to, co konieczne do wykonania misji. Ale ta misja, nauczanie, ocenianie, mentoring, wymagała czegoś, czego nigdy się nie nauczyła. Cierpliwości wobec ludzi, którzy nie zasłużyli na prawo, by ją oceniać. Wspomnienie wróciło samo. Falludża. Godzina 14 operacji. Brooks majaczył z utraty krwi. Ciągle pytał o Emmę, czy będzie z niego dumna. Thorne kłamała. Mówiła, że niedługo ją zobaczy. Opowiadała o lekcjach pływania, które jej da.
Trzymała jego dłoń, gdy oddech zwalniał, czuła, jak tętno zanika pod palcami. Furia, która potem przyszła, uczyniła ją niebezpieczną nawet dla własnych kolegów z zespołu. Prosiła o każdą misję wysokiego ryzyka, zgłaszała się na każde wejście za linię wroga, nie szukając śmierci, lecz sensu, żeby ofiara Brooksa coś znaczyła. Teraz patrząc, jak ci kursanci bawią się w swoje gierki, kwestionując jej wartość na podstawie anatomii zamiast umiejętności, czuła tę samą furię. Ale furia bez celu to tylko destrukcja. Ojciec ją tego nauczył. Brooks umarł, ucząc jej tego na nowo. Podejmowała decyzję. Jutro Brennan i jego świta eskalują. Czuła to w powietrzu. Napięcie przed przemocą. Będą pchać, aż coś pęknie. Kiedy to zrobią, nie będzie się tylko bronić. Pokaże im, dlaczego marynarka naprawdę ją tu przysłała. Pułapka zastawiona została podczas nocnych kwalifikacji nawigacyjnych. Pułkownik Whitaker wyznaczył Thorne do obserwacji końcowej próby, 12-godzinna ewolucja przez najgorszy teren, jaki oferowało Fort Benning. Pełne obciążenie bojowe, bez GPS-a, tylko mapa, kompas i determinacja oddzielająca rangerów od reszty. Brennan miał inne plany. Zebrał Morrisona i dwóch innych kursantów, Stevensa i Holbrooka, obu byłych futbolistów, którzy poszli za siłą, nie zadając pytań. Zastawili ją przy punkcie kontrolnym Malvesti Hall, czwarte piętro, gdzie tradycyjnie kursanci zostawiali znak przejścia przed startem trasy. Pani porucznik, powiedział Brennan, blokując zejście ze schodów. Musimy porozmawiać o pani metodach oceny na osobności. Dach był pusty, bez świadków. Mgła tłumiła dźwięki. Thorne oceniła kąty, odległości, opcje. 4 na 1, zamknięta przestrzeń, 40 stóp spadku z trzech stron. Zaplanowane. Morrison z lewej, Stevens z prawej, Holbrook przy drzwiach na klatkę. Klasyczne okrążenie, ale wykonane przez ludzi, którzy nigdy nie walczyli z kimś, kto przetrwał prawdziwe zasadzki. Pani ocena zagraża integralności programu, ciągnął Brennan, zbliżając się. Mamy tu tradycje, standardy. Pani obecność je osłabia. Thorne stała idealnie nieruchomo, kontrolując oddech, mierząc odległości. Uszkodzenie nerwów w prawej ręce wysyłało ostrzeżenia. Miała może 70% siły po tej stronie. Będzie musiała skompensować. Daję wam jedną szansę, żeby się przesunąć, powiedziała cicho.
Brennan się roześmiał. A jak nie? Zgłosi nas pani? Złoży skargę? Popłacze się dowództwu, że źli chłopcy się czepiają? Pierwsze pchnięcie od Morrisona, tylko test, czy się zachwieje. Nie zachwiała się. Drugie od Stevensa, mocniejsze. Przyjęła je i zapisała w pamięci jego pozycję. Potem Brennan popełnił błąd. Chwycił ją za prawe ramię. Palce wbiły się w bliznowatą tkankę, gdzie ukryty był smok. Ból przeszył układ nerwowy jak błyskawica, odpalając pamięć mięśniową ze 100 walk w pomieszczeniach, gdzie przemoc była walutą. Ruszyła. Morrison padł pierwszy. Cios otwartą dłonią w splot słoneczny złożył go w pół. Stevens próbował złapać ją od tyłu. Wbiła łokieć w żebra. Usłyszała trzask, obróciła się i kolanem w żuchwę. Upadł nieprzytomny, zanim dotknął dachu. Holbrook ruszył od drzwi. Pozwoliła mu podejść. Uskoczyła w ostatniej chwili, wykorzystała impet, by rzucić go na ścianę attykową. Uderzył mocno, osunął się dysząc. Został Brennan. Był silniejszy, cięższy i świeższy, ale nigdy nie walczył o życie. Nigdy nie czuł konkretnego ciężaru umierającego w ramionach. Nigdy nie nauczył się, że przemoc to nie siła, to zobowiązanie, gotowość pójścia dalej, niż przeciwnik potrafi sobie wyobrazić. Szarpali się przy krawędzi. Brennan próbował wykorzystać przewagę masy. Pchał ją ku 40-stopniowej przepaści. Pozwoliła mu myśleć, że wygrywa, że w pełni się zaangażował. Potem zastosowała dźwignię ze szkoły Sere, wykorzystując jego impet i zahaczając stopą o kostkę. Oboje polecieli za krawędź. Złapała się jedną ręką, lewą, bark wył z bólu pod pełnym ciężarem. Brennan złapał ją za prawą nogę, wisząc pod nią, twarz biała z przerażenia. Uszkodzenie nerwów w prawej ręce uniemożliwiało chwyt. Nie mogła ich podciągnąć jedną ręką, ale stopy znalazły występ odpływowy, dając punkt podparcia. Stevens zdążył się doczołgać do krawędzi. Morrison też się ruszał. Spojrzeli w dół, na nią krwawiącą z rozcięcia na głowie, z palcami już zsuwającymi się. Pociągnijcie go, powiedział Morrison do Stevensa. Żaden się nie ruszył. Patrzyli. Czekali. Spojrzała w dół na Brennana. Strach ustąpił miejsca czemuś innemu. Kalkulacji. Próbował wspiąć się po jej ciele jak po drabinie. Nieważne, czy ściągnie ją w dół. Wtedy furia stała się czysta. Uszkodzonym prawym ramieniem sięgnęła pod rękaw. Zerwała taśmę sportową, którą zakrywała tatuaż. Smok owinięty wokół trójzębu stał się widoczny, razem z 8 kreskami. Symbol jednostki był niepomylny dla każdego, kto znał ikonografię operacji specjalnych. Oczy Brennana zrobiły się wielkie. Znał ten znak. Wszyscy w specoperacjach znali.
Utajniona jednostka Tier 1, siłą zrodzoną z wściekłości i treningu, wykorzystała występ odpływowy jako punkt podparcia. Pociągnęła lewą ręką, odpychając się prawą nogą od ściany. Fizyka była trudna, ale nie niemożliwa. Robiła trudniejsze wspinaczki na treningach, z rannymi na plecach. Wciągnęła ich na dach. Brennan odpełzł, opierając się o Morrisona i Stevensa. Wstała powoli. Krew spływała po twarzy. Prawe ramię zwisało prawie bezwładnie. Będziecie się ruszać, powiedziała. Cisza trwała, aż na klatce schodowej rozległy się kroki. Wyszedł pułkownik Whittaker w towarzystwie starszej sierżant Hayes i sześciu żandarmów wojskowych. Spojrzał na scenę. Trzech rannych kursantów. Thorne krwawiącą, ale stojącą, prawda wreszcie widoczna na pokrytym bliznami ramieniu. Kursanci Rangerów, Brennan, Morrison, Stevens i Holbrook. Głos Whittakera brzmiał jak wyrok. Jesteście zatrzymani za napaść w myśl kodeksu jednolitego sądownictwa wojskowego. Żandarmi, zabezpieczyć ich i wezwać CID. Brennan próbował coś powiedzieć, wyjaśnić. Whittaker uciszył go spojrzeniem, które mogłoby zamrozić krew. Myśleliście, że przysyłamy byle kogo do oceny tego programu? Zapytał cicho, ale tak, że włosy stawały dęba. Porucznik Thorne ma więcej doświadczenia bojowego niż cała wasza klasa razem wzięta. Wiele odznaczeń za męstwo, w tym srebrna gwiazda, purpurowe serce zdobyte przy wynoszeniu innego sila z płonącego budynku w Pani porucznik, to ramię. Uszkodzenie nerwów z Faludży, powiedziała Thorne rzeczowo. 60% sprawności w dobry dzień. Mimo to czterech najsilniejszych z was musiało mnie zepchnąć z dachu, a ja i tak się trzymałam. Tłum rozstąpił się. Nadchodziło wyższe dowództwo. Generał brygady Thomas Marshall, dowódca Maneuver Center of Excellence, spojrzał na scenę, na odsłonięty tatuaż Thorne, na zatrzymanych kursantów. Porucznik Thorne, powiedział formalnie, Naval Special Warfare Command zostało powiadomione. Pani ocena programu zakończona. Zalecenia zostaną wdrożone natychmiast. Musimy zawieźć panią do szpitala na badania. Skinęła głową i lekko się zachwiała. Hayes złapała ją pod łokieć. Pani porucznik, cicho powiedziała Hayes, medevac za 2 minuty. Za minutę, odparła Thorne. Podeszła do klęczącego Brennana. Kucnęła, by spojrzeć mu w oczy. Twój ojciec to sierżant pierwszej klasy Michael Brennan. Drugi batalion, 75. Pułk Rangerów. Kia, prowincja Helmand, 2009. Twarz Brennana się załamała. Skąd pani...
Znam rodziny poległych wojowników, powiedziała. Zginął, osłaniając odwrót swojej jednostki. Uratował 12 ludzi. Chcesz go uhonorować? Przestań próbować udowodnić, że jesteś godny jego nazwiska. Zacznij żyć według jego przykładu. Nie obchodziło go, kto walczy obok. Byle walczył. Wstała, odwróciła się, by odejść. Zatrzymała się. Jeszcze jedno. Emma Brooks ma teraz 11 lat. Jej ojciec umarł w moich ramionach, kiedy wyciągnęłam go z płonącego budynku. Każda kreska na moim ramieniu to czyjś ojciec, syn, brat. Ktoś, kto wrócił do domu, bo nie obchodziło mnie, co myślą o tym, czy powinnam tam być. Po prostu robiłam swoje. 6 tygodni później Brygada Szkolenia Rangerów wdrożyła wszystkie rekomendacje z raportu Thorne. Brennan stanął przed sądem wojskowym za napaść i zmowę. Ostatecznie przyjął ugodę. Degradacja i administracyjne zwolnienie ze służby. Morrison i Stevens dostali Article 15 i przeniesienie. Holbrook, który w pełni współpracował z CID, został w programie, ale pod ścisłym nadzorem. Uszkodzenie nerwów Thorne wymagało operacji i długiej rehabilitacji. Incydent na dachu pogorszył stare obrażenia. Tomografia w szpitalu Fort Benning pokazała, że jeden zły upadek dzielił ją od trwałego paraliżu. Kursantka Wilson znalazła Thorne na torze przeszkód. Obserwowała nową klasę. Prawe ramię miała w ortezie po neurochirurgii. Pani porucznik, powiedziała Wilson ostrożnie, chciałam podziękować. Thorne odwróciła się, przyjrzała młodszej kobiecie. Wilson nabrała mięśni, poruszała się inaczej. Niepewność zniknęła. Zastąpiła ją pewność zdobyta pracą. Nie musisz dziękować, odparła Thorne. Już miałaś to, co trzeba, tylko potrzebowałaś kogoś, kto pokaże, że to możliwe. Stały w miłym milczeniu, patrząc, jak kursanci walczą z przeszkodami. Jedna z młodych kobiet miała problem z liną. Ręce drżały z wyczerpania. Bez słowa dwaj męscy kursanci podeszli, asekurowali ją, dodawali otuchy zamiast drwin. To inne, zauważyła Wilson. Strach jest dobrym nauczycielem, powiedziała Thorne, ale szacunek trwa dłużej. Podszedł pułkownik Whitaker, zasalutował. Thorne oddała salut lewą ręką. Przyszły pani rozkazy przeniesienia, powiedział. Naval Special Warfare Command chce panią z powrotem w Coronado. Stanowisko starszego instruktora w SQT. Twarz Wilson zmarkotniała.
Odchodzi pani? Moja robota tutaj skończona, odparła Thorne. Ale sama robota nigdy się nie kończy. Zawsze jest kolejne pokolenie, które musi się nauczyć, że siła przybiera różne formy. Sięgnęła do kieszeni, wyjęła challenge coin. Nie byle jaki. Coin jej utajnionej jednostki. Wcisnęła go w dłoń Wilson. Kiedy zdobędziesz tap, znajdź mnie. Zespoły potrzebują kogoś takiego jak ty. Kiedy Thorne odchodziła, Wilson zawołała. Pani porucznik, a co z numerem 9? Dziewiąta kreska. Thorne zatrzymała się, odwróciła. Poranne słońce oświetliło jej pooraną bliznami twarz, podkreślając zarówno zniszczenie, jak i determinację. Nie ma numeru 9, powiedziała po prostu. Moja wojna się skończyła. Ale twoja dopiero się zaczyna. Niech twoje kreski coś znaczą. Tego popołudnia opuściła Fort Benning, jadąc na zachód, ku Kalifornii i kolejnym bitwom. Za nią 200 kursantów kontynuowało szkolenie, na zawsze zmienieni przez kobietę, którą próbowali złamać. Nauczyli się najcenniejszej lekcji, jaką wojsko może dać. Odwaga nie ma płci, siła nie ma rozmiaru, a osoba, która uratuje ci życie, może być tą, której najmniej się spodziewasz. W lusterku wstecznym bramy Fort Benning malały, aż zniknęły. Na jej ramieniu pod rękawem 8 kresek świadczyło o dotrzymanych obietnicach. Dziewiątej nie będzie, ale będzie setki wojowników, którzy uczyli się od jej blizn, którzy poniosą dalej lekcję, że bohaterowie przybierają różne formy, czasem nawet w postaci 168-centymetrowej kobiety z uszkodzonymi nerwami i niczym więcej do udowodnienia. Duch Davida Brooksa mógł wreszcie spocząć. Jego córka będzie dorastać w świecie, w którym kobiety wojowniczki nie są kwestionowane. Są oczekiwane. Gdzie liczy się zdolność, a nie chromosomy. Thorne dotrzymała obietnicy. Wszystkich.